Dzień dobry. Nazywam się Urszula Szmigielska. Chciałabym dzisiaj przedstawić Państwu proweniencję interesujących książek w Bibliotece Polskiej Akademii Nauk Archiwum. W Polsce proces rozpraszania zbiorów rozpoczął się w połowie siedemnastego wieku. Od tego czasu daje się zauważyć dwa następujące po sobie cykle: gromadzenia i rozpraszania zbiorów. Trwały one do końca drugiej wojny światowej, ale i po wojnie książki rozpraszano. Likwidowano kolekcje bibliotek szkolnych, rozpraszane były księgozbiory podworskie czy księgozbiory pochodzące z prywatnych zasobów. Biblioteka Polskiej Akademii Nauk Archiwum posiada kolekcję starodruków oraz cenne publikacje z osiemnastego, dziewiętnastego i niezwykle interesujące cimelia z dwudziestego wieku. Druki te są niezwykle interesujące również ze względu na ich historię. Zachowane w nich znaki własnościowe pozwalają na śledzenie, do jakich kolekcji bibliotecznych należała książka. Kim byli? Czym się zajmowali właściciele? Jaki charakter miały ich zbiory? Czy były to instytucje, czy prywatni kolekcjonerzy? Jakie dane można uzyskać, idąc śladem znaków proweniencyjnych? Godne przedstawienia są losy starych książek, których losy splatały się przez wieki z losami ich właścicieli. Proweniencja książki, czyli jej pochodzenie, często oznaczone jest na egzemplarzu w różny sposób. Są to zapisy dedykacyjne, pieczątki, czy wreszcie w formie artystycznej wklejki zwane ekslibrisami. Ja, przeglądając ostatnio zbiory najstarszych książek i przygotowując je do konserwacji, zwróciłam uwagę na ciekawe wklejki, ekslibrisy. I chciałam na nich się skupić oraz na pieczątkach, stemplach, które też są formą ekslibrisu, ale nieco skromniejszą.
W naszych zbiorach znajduje się książka Fryderyka hrabiego Skarbka Dzieje Księstwa Warszawskiego. Tutaj przedstawiam tom pierwszy, wydany nakładem Żupańskiego w Poznaniu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku. Naszym rozważaniom chciałam poddać ekslibris wyklejony na stronie przedtytułowej, na wyklejce książki. Mamy tutaj potężny dąb. Pod dębem siedzi sowa i uważnie czyta książki, które rozłożone są nad nazwiskiem właścicieli. W tle, na drugim planie, znajdują się kominy fabryczne. Ekslibris ma kształt prostokąta o wymiarze dziewięć na sześć i pół centymetra. W centralnym miejscu przedstawiony dąb i podpis Zofii Jędrzeja Moraczewskich. Na samym dole, trudno zauważalne, ale jednak jeżeli się przyjrzymy, na brzegach znajdują się inicjały H A. Myślę, że są to inicjały artysty drzeworytnika, projektanta ekslibrisu. Symbolika zawarta w drzeworycie jest związana z przekonaniami i działalnością właścicieli biblioteki. Dąb, symbol siły, potęgi, trwałości. Sowa, uosobienie inteligencji, pozwalającej podejmować właściwe decyzje. Kominy fabryczne, no wtedy uosabiały nadzieję na postęp, na miejsca pracy dla tych, którzy byli jej pozbawieni. Zofia i Jędrzej Moraczewscy, którzy w tym ekslibrisie są właścicielami, byli politykami, społecznikami, spółdzielcami, działaczami związków zawodowych, pracującymi całe swoje życie na rzecz poprawy życia najuboższych i równouprawnienia. Wierzyli w moc nauki pozwalającej na godne życie.
Jędrzej Moraczewski, współzałożyciel kolekcji bibliotecznej, z której pochodzi nasza książka, urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku w Trzemesznie, a zmarł w czterdziestym czwartym w Sulejówku. To inżynier, absolwent Politechniki Lwowskiej, w młodości twórca szeregu przedsięwzięć spółdzielczych, takich jak piekarnie, masarnie, mających poprawić byt najuboższych. Przewodniczący Związku Związków Zawodowych, premier pierwszego rządu niepodległej Polski, poseł, wicemarszałek Sejmu, minister robót publicznych. Zginął tragicznie, trafiony przypadkiem w swoim mieszkaniu w Sulejówku. Jego żona Zofia Moraczewska, urodzona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku, zmarła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym. Wymieniana często wśród dziesięciu kobiet, dzięki którym Polska osiągnęła niepodległość. To działaczka społeczna, współtwórczyni Ligi Kobiet Galicji, Ligi Kobiet Śląska. Pierwsza kobieta, która przemawiała w polskim parlamencie. Posłanka na Sejm pierwszej i trzeciej kadencji. Walczyła o przyznanie kobietom praw do głosowania. Nie można tu nie wspomnieć, że rodzina Moraczewskich to patrioci, którzy wychowywali swoje dzieci w kulcie ojczyzny, patriotyzmu. Zapłacili za to najwyższą cenę. Na tym zdjęciu rodzice z dwójką dzieci, ponieważ młodszy syn zginął w czasie, jako siedemnastolatek w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Natomiast tych dwoje, Adam i Wanda, zginęli w Auschwitz. No to jest ta najwyższa cena, którą płaci się za to, że jest się Polakiem, patriotą. Moraczewscy mieszkali w Sulejówku, w domu zwanym Siedziba. Zbudowali go w tysiąc dziewięćset jedenastym roku i tam mieściła się biblioteka i zbiory rękopisów dokumentujące ich działalność oraz zainteresowania i Zofii i Jędrzeja. Biblioteka Moraczewskich, kompletowana zgodnie z duchem epoki i z patriotycznymi przekonaniami właścicieli, zawierała cenne starodruki i osiemnastowieczne dzieła. Księgozbiór mógł pochodzić w części z bibliotek domowych Zofii i Jędrzeja Moraczewskich. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy wysiedlili Moraczewskich z ich domu, organizując tam klub oficerski ozdobiony meblami i bogatym księgozbiorem.
Właścicieli, właściciele zostali wówczas przygarnięci po sąsiedzku przez wdowę po marszałku Piłsudskim i tam przesiedlili się do domu zwanego Drewniakiem, mieszkali tam do końca wojny. Ocalałe archiwum Moraczewskich znajduje się w tej chwili w wydzielonym zbiorze zwanym zespołem Zofii i Jędrzeja Moraczewskich w Bibliotece Narodowej. Natomiast dom po wojnie został w dużej części zniszczony, ponieważ pełnił komunalne funkcje mieszkalne. I w tej chwili prywatny właściciel odkupił dom i funkcjonuje tam w tej chwili Izba Pamięci Zofii i Jędrzeja Moraczewskich. Jeśli chcemy wiedzieć o losach biblioteki, to niestety podzieliła ona los licznych kolekcji prywatnych. Zbiory uległy rozproszeniu i znalazły się po drugiej wojnie światowej na rynku księgarskim. Tą drogą Biblioteka Polskiej Akademii Nauk Archiwum zakupiła dzieło Fryderyka hrabiego Skarbka Dzieje Księstwa Warszawskiego, wydane w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku w Poznaniu. Ekslibrisy z omawianej kolekcji pojawiają się również na forach internetowych. Są aukcje tych ekslibrisów. A jeden z nich publikuje w internecie Kujawsko-Pomorska Biblioteka Cyfrowa. Na stronie tytułowej tego dzieła znajduje się jeszcze jeden znak proweniencyjny, jest to pieczątka Biblioteki Zofii Jędrzeja Moraczewskich. Następną publikacją, która chciałam, którą chciałabym dzisiaj przedstawić, to Portrety zmarłych socjologów, książka Kazimierza Kellers-Krauza. Książka ta wydana została w Warszawie w tysiąc dziewięćset szóstym roku nakładem Księgarni Naukowej. Tutaj znajdujemy na stronie tytułowej oraz przed wstępem dwie jakby nałożone na siebie pieczątki. Można się domyślić, że w układzie chronologicznym któraś z tych, któryś z tych zbiorów był wcześniejszy, a później następny właściciel chciał jakby zasygnalizować, że to teraz jest jego biblioteka. Pytanie, który właściciel był pierwszy, a który następował po nim.
Pierwszy był klub społeczno-naukowy, to działające w końcu pierwszej dekady dwudziestego wieku stowarzyszenie mające za zadanie upowszechnianie kultury, wiedzy. Oni mieli różnego rodzaju koła zainteresowań dramatyczne, muzyczne. Zajmowali się również upowszechnianiem czytelnictwa i prowadzili bibliotekę. Następnie książka została przekazana Towarzystwu Uniwersytetu Ludowego imienia Adama Mickiewiczu, Adama Mickiewicza w Lwowie do powstających w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku biblioteczek ruchomych, zwanych też bibliotekami oświatowymi albo po prostu bibliotekami wędrownymi. Towarzystwo Uniwersytetu Ludowego imienia Adama Mickiewicza we Lwowie zakładało nieomal sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt takich bibliotek wędrownych. Za pośrednictwem czytelni ruchomych i stacji, czyli punktów bibliotecznych zlokalizowanych w biednych dzielnicach, chciano udostępnić książki i upowszechniać w ten sposób czytelnictwo. Za każdy komplet książek pobierano drobną opłatę, także ci, którzy książki otrzymywali do, do czytania, partycypowali w kosztach i w sumie utrzymywali te biblioteki. Działacze, którzy składali sprawozdania ze swojej działalności upowszechniającej czytelnictwo, stwierdzali, że wypożyczanie przez nich książek okazało się skutecznym sposobem na podniesienie poziomu czytelnictwa. Jaki związek i czy w ogóle występuje związek między doktorem Kazimierzem Kellers-Krausem a Klubem Społeczno-Naukowym oraz bibliotekami ruchomymi przy Uniwersytecie Ludowym imienia Mickiewicza we Lwowie? Autor brał udział w pracach Towarzystwa Uniwersytetu Ludowego i był związany z, działania, z działaniami na rzecz upowszechniania kultury i wiedzy na terenie Galicji. Być może wprost z jego zbiorów albo za, miało to związek z jego wykładami i dlatego została książka włączona do zbiorów.
Jak widzimy, na stronie tytułowej jest kilka znaków proweniencyjnych, ale to nie wszystko. Bywa, że jednocześnie na stronach pojawiają się dedykacje od darczyńców, pieczątki kolejnych bibliotek, czasem zamazane, czasem przekreślone, ale jest to ciekawy materiał do badań. Przedstawiam tutaj dzieło Józefata Ochryszki, pisma zbiorowe, które zostało wydrukowane w jego drukarni w Petersburgu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Nas interesują znaki proweniencyjne, których tutaj nie możemy odczytać, ponieważ właściciel nowy zamazał pracowicie. O, tutaj widać również, może jeszcze próbował dokładniej zamazać znak proweniencyjny poprzedniego właściciela. Ale myślę, że to już będzie temat na inną prezentację o likwidowaniu znaków własnościowych. Dziękuję Państwu.